Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. W internecie ukazała się grafika z zaproszeniem na drugi szczeciński Marsz Równości. Na marsz środowisk politycznych związanych z ideologią L G B T. Co mnie zastanawia w tym zaproszeniu, w tej grafice? To, że jest tam umieszczone logo województwa zachodniopomorskiego. I w drodze dostępu do informacji publicznej kieruję do pana marszałka Olgierda Geblewicza pismo z prośbą o poinformowanie mnie, jakie pieniądze naszego województwa, nasze wspólne pieniądze poszły na promowanie ideologii L G B T, ideologii gender, czyli na organizację tego marszu. I dlaczego poszły w ogóle jakiekolwiek pieniądze na ideologię, na ideologię skrajnie, skrajnie lewicową. Kolejne, co mnie zastanawia, dlaczego tam pojawia się Teatr Kana, Łąka Kana. Łąka Kana i Teatr Kana to instytucja miejska, miejska instytucja w tym przypadku tak zwanej kultury, bo kulturą to już coraz część, coraz trudniej nazwać, jeśli angażują się w tego typu projekty. Dlaczego miasto poprzez właśnie Kanę włącza się w organizację takiego marszu, który jest marszem, tak jak już wspomniałem, totalnie, totalnie skrajnym. I kolejne pytanie, tym razem znowu wracamy do pana marszałka Geblewicza. Skoro wiele środowisk lewicowych tak bardzo dociekało, dlaczego ja pracuję w Ministerstwie Sprawiedliwości, to drogi panie marszałku, proszę mi upublicznić umowę Bogny Czałczyńskiej, osoby, która organizuje wszelkie tego typu manifestacje w Szczecinie. Oczywiście nie dowiemy się, ile ta pani gdzieś i czy dodatkowo zarabia z organizacji feministycznych, z organizacji tak zwanych równościowych, finansowanych z zagranicy, ale w tym przypadku zarabia publiczne pieniądze i skoro moja umowa musiała zostać upubliczniona, proszę bardzo, ja nie mam nic do ukrycia, to również chcielibyśmy zobaczyć umowę tej pani. Ile ta pani zarabia za to, że między innymi tutaj pomaga organizować tego typu eventy. Pozdrawiam bardzo serdecznie i uważam, że samorząd powinien być wolny od jakiejkolwiek ideologii. Dlatego tego czternastego września, o czym się jeszcze Państwo dowiecie, będziemy organizować pikietę prorodzinną, na której będzie można złożyć podpisy pod moimi dwiema uchwałami, ale nie tylko, jeszcze pod, pod tym, żeby zbudować w Szczecinie pomnik państwa podziemnego, ale pod moimi dwiema uchwałami, które dotyczą właśnie tego, że Szczecin ma być wolny od ideologii L G B T oraz pod, pod zmianą nazwy Plac Adamowicza. O tym będę Was jeszcze oczywiście informować wielokrotnie na wideo i na grafikach, więc mam nadzieję, że licznie przybędziecie, bo do Szczecina zjeżdżają się Niemcy, którzy przyjeżdżają tutaj na Marsz Równości. Sądzę, że będzie ich więcej nawet niż Polaków. Pozdrawiam serdecznie.